Hej wszystkim, tu Luna, witam Was na moim prywatnym save'ie. Jesteśmy na Sulani, słuchajcie, jest imprezka organizowana przez naszą syrenkę. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Oczywiście musiała od razu zagadać do Jareda, to nie. Tutaj mamy ognisko, więc na pewno je sobie rozpalimy. Przyszła też Vera i przyszedł też Markus, także jest przynajmniej część naszej paczki. Jest też brat Wery, oczywiście Leonard Pancakes, także luzik. Dobra, widzę, że ona tutaj nie chce Jareda wypuścić, a ty skąd masz to jedzonko? Jakiegoś tutaj hot doga ma. Dobra, oni generalnie mają tutaj możliwość zrobienia sobie żarełka. Widzę, że Zoe już je. Może stąd te hot dogi, kurczę, a nie, bo ona ma hamburgera, no dziwna sprawa. Jest też bar, także fajnie, rozpalimy ognisko, myślę, że będzie super. Nalani, słuchajcie, musi się tylko trzymać z daleka od wody, bo nikt tutaj nie wie, że ona jest syreną, więc tutaj trzeba ją oczywiście pilnować. Pewnie się zastanawiacie, gdzie jest Sara. No oczywiście, jak ona zobaczyła tylko to piękne morze, czy też ocean, to postanowiła skorzystać i poszła się kąpać. Także tutaj, okej, dobra, może jeszcze troszkę dorzucimy. Byłoby fajnie, myślę, dorzucić opał, żeby było takie duże ognisko. Większość ludzi poszła, słuchajcie, jeść. Słuchajcie, zagadamy tutaj, słuchajcie, do Jareda. No, dokładnie. <laughs> Słuchajcie, Jezu, co ja mam z tym słuchajcie? Dzisiaj jesteśmy na plaży blisko domu naszej syrenki, bo widać go tutaj. Także luzik, nie będzie miała daleko. Bardzo lubię tutaj te plaże na Sulanie, dodaję zawsze jakieś kilka rzeczy, żeby było jasno, żeby była jakaś muzyczka. Właśnie puśćmy muzyczkę, bo mamy tutaj takową. Nie robiłam żadnej takiej imprezy, wiecie, w stylu coś tam, coś tam z DJ-em, <laughs> coś tam, coś tam. Tylko zwyczajnie zaprosiłam ich tutaj na tą parcelę i już. Może muzykę latynoską sobie tu puścimy, a czemu by nie? Jest zawsze taka fajna, wesoła. Oho. O lala, tutaj sobie, słuchajcie, gadają. Słuchajcie, to będzie dzisiaj słowo tego odcinka, coś mi się wydaje. No, Jared trochę taki, no fajnie, no fajna, fajna impreza i w ogóle. Ona tutaj strasznie zaczyna do niego zarywać. Dobra, gdzie jest w ogóle Sara? Ona dalej tam pływa? Tak mi się wydaje. Co to jest? Patrzcie, ile hamburgersów tutaj. Ja, Zoe już je, Vera chyba też. Więc nie wiem, czy wołać grupę na jedzonko, chociaż może ich zawołamy. Niech sobie zjedzą. Patrzcie, ile tego żarełka jest, także fajnie.
A, weź porcję, zawołaj na posiłek. Dobra, zawołamy. Kto tam będzie chciał, to sobie weźmie. Widzę, że Jared już też bierze. Nasza Sara mogłaby wreszcie wrócić z kąpieli, bo jeszcze mi ją tutaj jakiś potwór morski pożre. <laughs> Pewnie Nalani, słuchajcie, by nad tym zbytnio nie rozpaczała. A widzę, tak przechodzi koło tego Jareda, przechodzi, tutaj się kręci cały czas. A niby ja tylko po hamburgery i tak dalej. Czy ja mogę je jakoś... Nie mogę ich przesunąć, kurde. Dobra, no nic. Zagadamy do Jareda. Będziemy wykorzystywać tą sytuację, że Sara wzięła strój kąpielowy i gdzieś poszła się tam kąpciać. Może zrezygnujemy z tego objęcia, bo oni mi zgubią talerze pewnie i nie będą już jeść dalej. Także zdradzimy mu jakiś sekret i w ogóle oni stoją po prostu w tych hamburgerach i nikt więcej nie może tutaj podejść. Nie wiem, masakra. Może zawołamy naszą grupę, żebyśmy tutaj sobie usiedli. Damy radę w ogóle. Patrzcie, Sara przyszła. O, pewnie też będzie chciała wziąć sobie hamburgersa. No i oczywiście wszyscy się tutaj blokują, jak żeby inaczej. Damy radę przesunąć te hamburgery, chociaż na przykład w ten sztuczny sposób gdzieś tam na stół. Nie wiem, dlaczego Sim, który to robił właśnie tam na stole, tego żarełka nie położył. Byłoby o wiele wygodniej, o wiele prościej, ale nie, bo przecież to są Simsy, słuchajcie, tutaj nie chodzi o to, żeby było prosto i logicznie. Hamburgery muszą leżeć na ziemi tuż za grillem, bo jak żeby inaczej. Przecież no, to jest zupełnie normalne. O, ktoś zostawił nadgryzionego hamburgersa, a patrzcie, wzięli sobie jednak. Tutaj Sara, no dobre te hamburgery, tak sobie przyszłam tutaj zupełnie po nic, to w zasadzie tylko po jedzonko i tak dalej, ale tak naprawdę już tam z oceanu chyba widziała, że Nalani tutaj nie odpuszcza Jaredowi, więc przyszła, no. Tak, moi drodzy, ja sobie na razie kieruję właśnie Nalani, bo stwierdziłam, że jak będę robić imprezę, a ona mi wskoczy do morza, to generalnie będzie kiszka, więc chyba lepiej tutaj z jej perspektywy zrobić tą imprezkę, nie? Tak mi się wydaje. Ja bym też zrobiła w ogóle jakieś drineczki. Tu jest też dużo znajomych właśnie z Sulani. Możecie zobaczyć. No to jest oczywiste, nie? Jezu, ten jest napakowany, że hej. Tutaj wszyscy stoją. Niezręczna cisza zapadła. Może zagadamy też do Sary. Pożartujemy troszkę, wiecie, żeby rozładować atmosferę. <laughs> Ta w tym stroju kąpielowym. W sumie jako jedyna tutaj się tak wyrwała. No Markus jeszcze pływał, także spoko. Dobra, Sara widzę poszła tam też do znajomych sobie na chwilkę. Kurczę no, Nalani, skończ z nim gadać. Dobra, wreszcie przeszła, chyba się zreflektowała, że troszkę może za długo tutaj z nim spędza czas. Patrzcie, jak ona na niego zerka. Tutaj Sara zajęła jej miejsce. Ja nie mogę, no. Dobra.
Tak, żarcik dla rozluźnienia atmosfery. Super, że ktoś zrobił te hamburgersy, nawet nie wiem dokładnie kto. Może byśmy zrobili jakiegoś drineczka. Przygotuj drinka dla wszystkich. Powiedzmy. A nie wiem, a zróbmy tą słodką pikanterię, co tam. Troszkę nam to czasu pewnie zajmie, <laughs> ale dobra. A wtedy przynajmniej będą mogli tutaj się czegoś napić, także fajnie by było. Okej. Widzę, że na razie imprezka, słuchajcie, tutaj w spokojnej atmosferze przebiega, także przyjemnie. Dobra, skończ na razie z nimi gadać, zrób te drineczki, żeby ludzie mogli coś tam sobie wypić jeszcze. Patrzcie, <laughs> zamiast iść robić te drinki, to ona przyszła tutaj na bok i zaczęła z nim gadać. Pewnie Sara się zastanawia, no ej, halo, ale miałaś te drinki zrobić, tak? Dobra, ruszaj na Lani. Nie, ona mu nie odpuści, mówię wam. Wreszcie poszła robić drineczki. Jupi, jej. Sara usiadła ze znajomymi, fajnie. A gdzie Wercia się podziała? Wera, gdzie ty jesteś? A, tam poszli sobie tańczyć. No i super. Leoś też tańczy, ekstra. To jest bardzo fajna lampka, ona mi się tak podoba. Kurczę, naprawdę. Nalani chyba ma zerowe umiejętności, jeśli <laughs> chodzi o drinkowanie, więc troszkę to potrwa. Patrzcie, Jared tutaj jako pierwszy przyszedł do niej zagadać. O kurde. Może mu się to podoba, że ona do niego zarywa, słuchajcie. Usiadł sobie tutaj razem z nią, żeby dotrzymać jej towarzystwa, a czemu by nie? Słuchajcie, Sara tutaj jest, też idzie, jak widzę, no, żeby nie zostawiać tej dwójki sam na sam. Chyba zaczyna się dziewczyna troszkę czuć zagrożona i przyszła sprawdzić, co się tam generalnie dzieje. Ale wszyscy już się tutaj schodzą na drineczki, także fajnie. Trochę te driny wyglądają jak taka lemoniada jakaś cytrynowa. Ale dobra. Przyspieszymy. Już się późno dosyć robi. No, niech sobie każdy weźmie drineczka dla ochłody. Bardzo fajna noc, słuchajcie, cisza, spokój. Wreszcie na Sulani przestało padać. Patrzcie, jakaś syrena tam płynie. O jacie! No, popisuje się tutaj przed ludźmi. A to jest ta wredna syrena. Okej, dobra, chyba przyszła dołączyć tutaj do imprezki. Czy ty mogłabyś tutaj może zaprosić wszystkich na tańcowanie jakieś? Tańcz razem, proszę bardzo. No, niech sobie wszyscy idą. Sara, tobie nie jest już zimno w tym stroju? Chociaż wiecie co, tu jest generalnie bardzo ciepło, jest ciepła noc, mamy też ognisko, mamy pochodnie, więc może nie jest jej znowu aż tak zimno.
O, jeszcze ta syrena przyszła tutaj, słuchajcie, dawać jakiś nam pokaz. O lala. Czy możemy coś tutaj zaprosić do nauki tańca? Tańcz z nią. Okej, dobra. Osiągnęliśmy 5. poziom umiejętności tanecznych. To jest nawet, kurde, słuchajcie, wysoki poziom. Nie wiem, gdzie się Jared zgubił. Być może poszedł do kibelka, albo po prostu zrezygnował już z imprezy. Trzeba będzie go za chwilę tutaj znowu ściągać. Znalazł się Jared, słuchajcie, chyba był w kibelku. <laughs> Romantycznie. Także tutaj oczywiście od razu do niego zagadała. O, dzięki, że przyszedłeś na imprezę. No, tak dobrze się tutaj bawię w twoim towarzystwie. Bez ciebie to nie byłoby to samo. Słuchajcie, pochwalimy jego wygląd. Polecimy tutaj troszkę w gadkę, chociaż Sara idzie, ale może nie usłyszy, zobaczymy. I nie ludzie się już, słuchajcie, zbierają. Sara mówi, Jared, zbieramy się, <laughs> ja już jadę <laughs> autobusem i zniknęła, słuchajcie. Tak jest. Ale zauważyła tutaj, że Nalani coś próbuje i chyba nie będzie tutaj zadowolona, że Jared dał się wciągnąć w jakąś taką dziwną dyskusję. Ale wiecie co? Z ciekawości zobaczę, czy on poszedłby tutaj w jakiś flirt. Zobaczymy.
Shabula.
<gasps> O Jezu, powiedział, nie, wiesz co, Nalani, nie, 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 nie. Ja mam dziewczynę, Boże, dziewczynę, mam żonę, przecież wiesz o tym, nie niszczmy naszej przyjaźni. Tak, słuchajcie, tak właśnie jej powiedział. Także lecimy do naszych gołąbeczków, przełączamy się na Sarę, która tam gdzieś siedzi w taksówce. W taksówce, wow, to oni strasznie blisko mają z tego Sulani do miasteczka uniwersyteckiego, ale wiecie, no to są Simsy, nie? Także wszystko tu jest możliwe. I zaraz pewnie będą u siebie w domku, także tam się zobaczymy. Słuchajcie, tutaj po wyjściu z taksówki, no oczywiście już dochodzi do kłótni. Jared mówi, no przecież nic nie zrobiłem i w ogóle powiedziałem jej generalnie, że nic z tego nie będzie i tak dalej. No ale Sara i tak jest zła, słuchajcie, i obwinia go tutaj o to, że nie wiem, że dał jej tej Nalani całej jakiś powód do tego, żeby z nim flirtowała i w ogóle. No oczywiście Jared biedny, no jest niewinny, no ale co zrobić, jak kobieta się uprze, słuchajcie. No i oczywiście ostra kłótnia tutaj i jeszcze kot na dodatek chory, więc generalnie same dramaty. No i tutaj Sara mówi, dzisiaj śpisz na kanapie. Jared mówi, przecież nie mamy kanapy. No właśnie, słuchajcie, to jest kolejny problem. Oni nawet nie mają tutaj kanapy, więc nie mogą spędzić tej nocy, powiedzmy, oddzielnie. Także Sara mówi, to jadę do swoich rodziców. Mam po prostu tego dość, mam to gdzieś.
Bima.
No właśnie. Tutaj Sara oskarża Jareda o to, wiecie, że zrobił z niej idiotkę na tej imprezie i w ogóle, co kompletnie nie jest prawdą, ale ona tutaj chyba nie myśli w tym momencie logicznie. Chyba faktycznie lepiej będzie, jeśli dzisiaj po prostu dadzą sobie chwilę i może spędzą tą noc oddzielnie.
Słuchajcie, tutaj mama wyszła nam na spotkanie i tutaj oczywiście ją obejmiemy i powiemy: mamo, pokłóciłam się z Jaredem, muszę u was przenocować, bo nie mogę go dzisiaj znieść. Rita, słuchajcie, chyba jest generalnie z tego faktu zadowolona. Przypominam, że oni nie bardzo jakoś tak zaakceptowali Jareda. Generalnie nie mają się do czego doczepić, ale też no, nie są zadowoleni, że Sara z nimi jest. Także podejdziemy sobie tutaj, porozmawiamy tutaj, może coś zjemy, bo ona pewnie jest głodna. No, jest dość głodna, także no cóż, zrobimy coś do jedzenia. Myślę, że zrobimy dla wszystkich. Mamy tą cechę mile widziana, także spoko. A może nawet jakiś wykwintny posiłek. Co można by tu było zrobić? O, jakieś dniowe gnocchi zrobimy dla rodziny, proszę bardzo. I szybko jeszcze coś przekąsimy, wrzucimy generalnie na ruszt. Tutaj oczywiście Rita będzie stała i mąciła nam w głowie, że generalnie ona spodziewała się tego po Jaredzie, że ona wiedziała, że tak będzie, że Sara wróci tutaj do domu rodzinnego. Widzę, że Mangus się bardzo cieszy, że córka jest w domu, słuchajcie. On by najchętniej chciał, żeby ona tu chyba została w tym domu na zawsze, <laughs> tak mi się wydaje. Sara robi, słuchajcie, dniowe gnocchi, żeby troszkę się zrelaksować. Jest 3:00 nad ranem, ale widzę, że ona chyba, słuchajcie, tej nocy dzisiaj nie prześpi. Och, jeszcze przyprawa do oka. To nigdy nie jest dobra sprawa. Dobra, zagadamy też do taty. Powiemy tak mniej więcej, co się stało. Znaczy, że się pokłóciła oczywiście z Jaredem, no i tyle. Nie powie tutaj generalnie o co, bo znowu będziemy musiała słuchać, jaki ten Jared jest i tak dalej. A rodzice no nie do końca go znają, nie? Więc tak to wygląda. Dobra, gotuj to dyniowe gnocchi, na co ty czekasz? Gotuj, gotuj. Dobra, zrobimy jeszcze rodzinka sobie tutaj podje. Oczywiście no Mangus tutaj powie, że możesz w każdej chwili wrócić do domu. To jest twój dom, pamiętaj o tym, masz gdzie wrócić. <laughs> Słuchajcie, i tutaj w tym momencie Sara chyba sobie uświadamia, że zdeczka przesadziła, bo Jared tak naprawdę nic nie zrobił i z tą całą dziwną inicjatywą wyszła na lani. No ale wiecie, jak to jest. No. <laughs> Patrzcie, jaka Rita niezadowolona. Jaka Rita niezadowolona, chyba się domyśla, że jej córka z samego rana wróci do męża. Tak jej się przynajmniej wydaje i chyba wydaje jej się dobrze. Dobra, jest to dniowe gnocchi. Widzę, że rodzice też może się skuszą. Tam jeszcze jakieś hamburgery leżą i w ogóle. O, ojciec ostatecznie mówi, co zrobisz, kochanie? Ja tutaj poprę twoją decyzję, ale pamiętaj, pamiętaj, że możesz tu wrócić w każdej chwili. Dobra, moi drodzy, ja będę już kończyć tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, także trzymajcie się i pa, pa!